Znajdujemy się w restauracji Dworek w Bielsku Białej, gdzie odbywa się spotkanie prezentujące cechy mięsa ze znakiem Sprawdzony drób wyprodukowanego w systemie jakości Q A F P. Spotkanie rozpoczęliśmy od prezentacji ekspertów na temat systemu Q A F P oraz roli drobiu w racjonalnej diecie.
Pewnie Państwo się teraz zastanawiacie, co to jest ten program Q A F P, sprawdzony drób.
Mięso drobiowe jest bardzo popularne wśród Polaków, a jego konsumpcja stale wzrasta. Program gwarantowanej jakości Q A F P zakłada mechanizmy kontrolne na każdym etapie produkcji mięsa. Cały system produkcji oraz specjalnego pakowania powoduje, że mięso pakowane daje o wiele większą pewność właściwej jakości.
Wyroby Q A F P powinny spełniać oczekiwania klientów na wysoką, powtarzalną i wiarygodną, gwarantowaną jakość mięsa drobiowego.
Opowiem dzisiaj kilka słów o roli drobiu Q A F P w zbilansowanej diecie. Przede wszystkim nasza dieta powinna być różnorodna. Jest zatem bardzo polecany w odżywianiu. Możemy też kurczaka zabierać do pracy w kanapkach, w sałatkach i tych warzywnych, i tych bardziej sycących z makaronem.
Pierwsza część naszego dzisiejszego spotkania, czyli prezentację, już dobiegła końca. Przejdźmy do praktyki. Schodzimy w tej chwili piętro niżej i tam już czeka na nas Mirek Drewniak, który będzie prowadził dla nas zajęcia praktyczne z wykorzystaniem oczywiście mięsa Q A F P.
Wszystkie te dania pochodzą, to są fuzje kuchni tajskiej, indyjskiej, azjatyckiej. Tu mamy taką piękną, dobrze zapakowaną pierś z kurczaka i oczywiście tym małym symbolem jędrna, soczysta. Przy okazji prezentacji możliwości drobiu, czyli fileta z kurczaka produkowanego w systemie Q F P, chciałem Wam zwrócić uwagę na jedną rzecz, na, jednej z na jedną z technik mało popularną u nas, a bardzo znaną w kuchni azjatyckich. Mówię o technice stir fry, czyli szybkiego, ostrego smażenia. To jest za tym, żebym rzucił teraz kurczaka, a do wyboru mam dwie rzeczy. Mam cebulę fioletową i mam, kto to powiedział? Brawo. Już się rozprowadził smak. Pięknie nam się wszystko barwi. I mamy ryż. Dobrze. Potrawa jest gotowa.
Tutaj mamy pierś indyka, filet z piersi z indyka, również wyprodukowany w systemie Q F P, bo od tego zaczynamy, to jest najistotniejsze. Odrobinę soli, smażymy na ostro. Świeżą, kolorową, pokrojoną paprykę. Pięknie to wygląda. Przykrywamy. Tak. Naszego indyka wyprodukowanego w systemie Q F P wkładamy na talerzu. Gotujemy dalej. Robimy klopsiki z tofu, słuchajcie. Czekaj.
To jest ostre?
Tak, papryka jest ostra.
Dowiedzieliśmy się dzisiaj, czym charakteryzuje się drób z certyfikatem Q A F P. Powiedz mi proszę, jak to wygląda od strony praktycznej.
To mięso, to co dla nas najistotniejsze w kuchni, jest zawsze takie samo, to jest po pierwsze. I jego jakość, szczególnie przy testach pierwszych, które robiliśmy, mówię o zachowaniu zasady pierwszego smaku, to mięso nie wymaga intensywnego doprawiania. Wystarczy to mięso usmażyć, nawet bez przypraw, i obecność tych soli mineralnych, które są zawarte w tym mięsie, już, już daje odrobinę podstawowego słonego smaku. Mięso nie zmienia struktury, jeżeli leży sobie parę godzin w chłodni, to mięso nie obsycha, to mięso jest jędrne, soczyste, nie wypływa z niego żadna, żadne płyny, które nie powinny wypływać. Tak samo wyposażone.
Tutaj mamy pierś z kurczaka, sos teriyaki, e, paprykę. Dorzucimy jeszcze tofu, żeby się fajnie podpiekło w tym e, sosie teriyaki i będzie miało taki aromat. I tofu jest jeszcze obtoczone w chili. E, I będziemy to układać na świeżym melonie i mamy nadzieję, że to się jakoś połączy. A i jeszcze troszkę damy makaronu ryżowego.
Tak pachnie, tak, tak pachnie. Dobra, lejemy.
Wspaniałe dania z piersi kurczęcej i indyczej Q A F P przygotowują nie tylko blogerzy, ale także przedstawiciele mediów. Panowie są z Radia Planeta, prawda?
Tak.
I postanowili dzisiaj sprawdzić się w roli kucharzy.
Owszem, nie spodziewałem się, że będzie taka możliwość i jestem tym zachwycony.
To co takiego mieszasz w tym garnku?
No, różne warzywka i zaraz damy tego rewelacyjnego kurczaczka.
Danie będzie miało charakter azjatycki?
Myślę, że tak, myślę, że tak. Będziemy kopiować to, co nam pokazał szef przed chwilą.
W kuchni się uśmiechamy.
Oczywiście.
Tylko. A nie, bo jesteśmy źli, smutni. Proszę Państwa, chciałem Wam przedstawić świetnego sushimena Maciek Baniak. Maciek pokaże Wam kilka podstawowych maków. Wszystko dziś jest oparte, proszę Państwa, na drobiu, na kurczakach, na Q A F P.
Jak pewnie wiecie, jeśli mogę tak się zwracać, zaczynamy sushi od nori. Są to prażone wodorosty morskie. Moczymy sobie dłonie, żeby ułatwić sobie pracę. I nakładamy odpowiednią ilość ryżu na nori. Nie musimy uciskać, ponieważ on przy skręcaniu w późniejszym etapie sam połączy się ładnie. Wasabi, czyli jest to chrzan japoński. Dalej główny składnik, czyli w dzisiejszym dniu kurczak. Przekrajamy, wkładamy. Pokażę klasyczny sposób zwijania z użyciem matki bambusowej. W razie potrzeby można poprawić brzegi. I tak wygląda futomak z kurczakiem panko. Nie ma problemu, zaraz zrobię nowe. Widzisz, nie?
Tutaj.
Około dwóch palców. Może w przypadku kobiety to będą trzy palce.
Pod tym, tak? Czy na tym?
Obojętne w tym wypadku.
No, coś jest obojętne.
To jest chyba jedna obojętna rzecz tak naprawdę.
Prawda, nie dobra, zaraz ci tu każdy coś dorzuci. No i co teraz? Nie jest łatwiejsze.
No i teraz przytrzymuj sobie środek i składaj. Tak. Dalej, dalej, dalej. Teraz sobie pod... poczekaj, poczekaj.
Nie no, jemy, próbujemy. Też.
Dobry wieczór Państwu jeszcze raz. Zaraz podam Państwu kolację. Kelnerzy tu się Państwo pojawią z kieliszkiem białego, czerwonego wina. Do kolacji także należy się bawcie naszym włoskim pieczywem. Na kolację będzie dzisiaj włoska zupa minestrone, gotowana na filecie z piersi kurczaka Q F P. Życzę Państwu smacznego. To wszystko. Dziękuję bardzo. Dziękuję.